Wracamy do naszej rozmowy. My rozmawiamy dziś o komornikach. Przed chwilą rozmawialiśmy o tym, że bardzo często zdarza się, że otrzymujemy pismo, chociaż nic wcześniej nie widzieliśmy, że w ogóle jakaś sprawa przeciwko nam jest jakieś postępowanie przeciwko nam. No i teraz, kiedy dostajemy takie pismo odnośnie egzekucji, w jaki sposób możemy się odwołać?
Trzeba przede wszystkim mieć na uwadze to, żeby uważnie przeczytać pismo, które otrzymaliśmy. Dlaczego uważnie? Dlatego, że spotykamy się z przypadkami w ostatnim czasie, które zostały zdemaskowane. Sądzę, że wiele takich przypadków były niezauważone, niezdemaskowane i osoby zostały wprowadzone w błąd właśnie przez komorników. Tutaj użyję słowa fałszywych komorników, bo takie sytuacje faktycznie miały miejsce. Komornicy fałszywi, dlaczego? Dlatego, że tacy komornicy prowadzili quasi, czyli takie jakby postępowanie egzekucyjne, w praktyce nie będące postępowaniem egzekucyjnym, ponieważ nie było żadnego tytułu wykonawczego, tak jak już rozmawialiśmy w poprzedniej części, czyli wyroku sądu z klauzulą wykonalności, tylko tacy komornicy byli wynajęci, zatrudnieni przez firmy windykacyjne.
Mhm.
Oczywiście zatrudnieni formalnie być nie mogliby, ponieważ są funkcjonariuszami państwowymi, urzędnikami działającymi przy sądach rejonowych, także też proszę o tym pamiętać, żeby nie mylić pism, które otrzymujemy z firm windykacyjnych pod tytułem, bo też takie się zdarzają, które są elementem manipulacji wszechstronnej i coraz to nowych pomysłów firm windykacyjnych, informacja o egzekucji komorniczej, poinformowanie o skierowaniu do, no, takie używanie tutaj słów, balansowanie na granicy właśnie komornik, egzekucja komornicza przez firmy windykacyjne jest też używana. Dlatego ważne jest to, żebyśmy przeczytali dokładnie imię, nazwisko, tam jest zawsze podane, przy jakim sądzie komornik działa. Możemy sobie również sprawdzić w internecie, jest ogólna wyszukiwarka, czy taki komornik faktycznie istnieje, czy prowadzi kancelarię. Zdarzają się sytuacje, że klienci dostają pisma z numerem bankowym, podany jest numer bankowy, na który należy dokonać wpłaty takiej i o takiej wysokości, gdzie takie osoby wpłacają te pieniądze. Później po chwili zastanowienia, czy dobrze zrobiły i czy może faktycznie taki dług istniał, a może mogliśmy się jakoś odwołać, bo pouczenia również nie było w takim piśmie, do czego przejdziemy zaraz o tych pouczeniach.
Mhm.
Okazało się, że takiego komornika w ogóle nigdy nie było, nikt nikogo go nie widział, a pieniądze zostały wpłacone na konto bankowe i przepadły. Oczywiście to nie jest nigdy tak, że wszystko przepada, bo zawsze możemy starać się dochodzić swoich praw, ale jest to bardziej żmudne
Tutaj już jest trudniej.
Rozciągnięte w czasie i często zakrawa o postępowanie karne, bo są to już oszustwa. Natomiast wracając do głównego wątku, otrzymując takie pismo, możemy się skontaktować właśnie z kancelarią komorniczą i jeżeli nie wiemy, na jakiej podstawie jest prowadzona ta egzekucja, bo to, że mamy w treści napisane, że na podstawie wyroku sądu, którego nigdy też nie otrzymaliśmy, przez to otrzymamy informację, powinniśmy taką informację otrzymać od komornika, kiedy zostało wydane takie postanowienie i wtedy mamy możliwość sprawdzenia, gdzie zostało doręczone, ponieważ te doręczenia są bardzo ważne i często zdarza się tak, i to jest nagminne przypadki, że doręczenia są nieprawidłowe z tego powodu, że odebrała je osoba za nas, jakaś inna, nawet domownik, tak? Dlatego to nie jest doręczenie, prawidłowe, tak? Ono jest doręczone, natomiast nie ma tego waloru prawidłowego doręczenia w postępowaniu egzekucyjnym.
Czyli już tutaj na tym etapie możemy się odwoływać z racji tego, że właśnie nie zostało to w prawidłowy sposób doręczone.
Tak, tutaj właśnie mówiąc tak w sposób uproszczony, że możemy złożyć odwołanie. Są na to przewidziane prawem środki. Coraz więcej jest takich sytuacji, ponieważ klienci zgłaszają się właśnie nagminnie z tymi problemami, takimi jak mówię, że nie miałam nigdy w życiu żadnej egzekucji, żadnych długów, a komornik zajął mi wynagrodzenie. I mówię też o tym, żeby czytać uważnie pisma, dlatego że zwracamy coraz częściej uwagę na to i spotykamy się z takimi sytuacjami, że komornik wskazuje, że egzekucja jest prowadzona na podstawie. Powinien prawidłowo określona podstawa i prawidłowo określony ta nazwa całego tego tytułu wykonawczego powinna być, że jest to, załóżmy, nakaz zapłaty wydany przez Sąd Rejonowy dla Miasta Stołecznego Warszawy, tam pierwszy Wydział Cywilny w sprawie o sygnaturze takiej z dnia tego i tego.
Mhm.
A otrzymujemy takie pisma od klientów, że jest wskazane tylko, że na podstawie wyroku sądu o sygnaturze 3K15 na 15. I nie wiemy, jaki sąd wydał taki nakaz, kiedy taki nakaz został wydany. Jak wiemy, sądów w Polsce mamy mnóstwo i ustalanie takiej okoliczności zajmuje bardzo dużo czasu, a terminy też lecą, ponieważ zwykle te 7 dni od momentu dowiedzenia się przez nas o prowadzonej egzekucji mamy czas na reakcję.
Mhm.
Mamy czas na to, żeby zareagować i skąd możemy się skontaktować z komornikiem i proszę pamiętać, że komornik ma obowiązek okazać nam tytuł, na podstawie którego prowadzona jest egzekucja i musi nas dopuścić do tego, żebyśmy mogli sobie usiąść i przejrzeć akta postępowania egzekucyjnego i sprawdzić, gdzie było doręczane, gdzie komornik również wcześniej, na jaki adres doręczał te pisma. Jeżeli doręczał na adres nieprawidłowy, to musimy składać tutaj wnioski przewidziane prawem do tego, żeby tą egzekucję zawiesić, umorzyć oraz odwołanie do sądu.
Mhm. Do rozmowy jeszcze wrócimy, teraz chwila muzyki.